Cześć, witajcie, z tej strony Hubert. Znajdujemy się na plantacji porzeczki czarnej. To nasze pole oddalone jest o 15 km od naszego domu. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wszystko się rozwija. Jest to porzeczka czarna, odmiana Tisel, czyli można powiedzieć, że jedna z najwcześniejszych. Tutaj jest ponad hektar, oto nawet zając biegnie. Tak to wygląda, pole jest trochę sklina. Tutaj też dokupiliśmy w sumie dwa małe kawałeczki. Jedno wcześniej, drugie później. Tutaj ten rządek jest odnowiony. Tutaj pewnie zaraz zobaczycie. <clears throat> W tym miejscu jest rządek. Tutaj jest rządek jeden jest odnowiony. Na jesieni był ścięty. Tutaj mamy drugi rządek stary, to było jedno pole. Tutaj widzicie te kamyczki. Tutaj zaraz za tym rządkiem była miedza, to było jedno pole. To kupiliśmy działeczkę i te 2 lata temu na jesieni zakupiliśmy drugą działeczkę, czyli właśnie od tej miedzy te trzy rządki. To pole też nie jest prostokątne, to delikatnie, delikatnie jest sklina. I też tam będzie, tutaj są trzy rządki i tam na samym końcu chyba, a nie, to są trzy rządki tylko. Tylko tam, spójrzcie, to jest tak wąsko, tam dalej już cały ciągnik wjeżdża, więc jest nierówno. Zaraz przyjrzymy się, jak to wszystko się rozwija. Porzeczki nie były na jesieni podcinane. W tym roku dopiero może będą podcinane boki. Mamy swoją podcinarkę. 2 lata temu były podcinane na pewno. Boki były podcinane. Pewnie możecie gdzieś tam sobie wejść na nasz kanał. To byście to znajdziecie. Chyba było wrzucony filmik, jak podcinaliśmy. Jak podcinaliśmy te porzeczki. I właśnie podcinamy. I takie śmigło wyrzuca na środek patyki, które są posiane, i z tyłu przy ciągniku jest kosiarka od razu podczepiona i to wszystko mieli. I porzeczki jak? Porzeczki już tak wyglądają. Zazieleniło się. Trochę się rozwijają już. Pąki liście popuszczały pierwsze.
Tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy jeszcze w fazie pąkowania. Tutaj będę musiał zastosować jeszcze oprysk od grzyba i pewnie też od robaka. I co? Ta plantacja była sadzona może w 14 roku, 13-14 rok, 2013-2014, gdzieś tak. Więc już kilka lat ma. Najlepszy plon z hektara to było prawie niecałe 14 ton, 13,5 tony chyba, coś koło 13. Jak widzicie, tam słońce wstaje, znaczy z tamtej strony jest więcej słońca, więc te rządki są pochylone troszkę na tą stronę wszystko. Z tej strony też jest więcej gałęzi, patyków. Krzaki są bardziej większe, gęściejsze z tej strony. No ale pasowałoby je przeciąć, po tym kombajnie pozostawały jeszcze patyki puste. Takie puste, połamane, jak widzicie. Bo troszkę zostały mocno zbite, gdzieś tam się ciągnęły, gdzieś tam chwast był. Nawinęło się na dziób, nawinęło się gdzieś na otrząsacze i pozostawały takie patyczki. Pasowałoby przejść może sekatorem i powycinać, ale to już w przyszłości się zrobi. Pasowałoby to podciąć, ale już na jesień zrobimy, bo na wiosnę jak wszystko podbijało, no nie bardzo. I tak to wygląda. Dzisiaj jest 13 kwietnia. Na 13 kwietnia tak to wszystko wygląda. Porzeczki w takiej fazie rozwoju. Mówię, będę jeszcze musiał opryskać się. Pewnie od grzyba to opryskamy miedzianem. A czym? A czym od robaka? Nie mam pojęcia, jeszcze się zobaczy. <clears throat> I tak to wszystko wygląda. Takie patyczki. Liście już ładnie odbijają. Jak nie, to jeszcze pąki są, widzę. Tutaj są pąki same. Tutaj są już liście. Widać, że wszystko rośnie. Więc co? Odcinek krótki. Troszkę wam opowiedziałem.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Krótki, treściwy odcinek. I co? Żegnam się z wami. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza. I zapraszam na odcinek niedzielny, bo będzie gruby. Więc na razie i cześć.